Dowiedziałem się, że znaleziono chłopaka na postoju taksówek, chłopaka czy mężczyznę, no nie wiem, czy był zabity, czy tego, leżał na postoju taksówek, nie, że nieżywy, no tak mówiono, ale czy... No i między chłopakami myśmy się tak gadka, gadka, no bo jak to w pracy się porozmawiało, no to, to stan wojenny, no to po co on tam był, po co tego. No ale nie przypuszczałem, że dopiero na drugi dzień czy na trzeci dowiedziałem się, że to mój brat. Wiem, że był u kolegi i właśnie zatrzymywano go, żeby, żeby został, ale nie chciał zostać. No jak to młody chłopak może chciał być w domu, nie wiem, co tam miał do... I poszedł i czekał na tą taksówkę, a tam widocznie nie było, no i on nie miał żadnej przepustki, żadnego nic w tym czasie. Jak go zatrzymali tam. I
W nocy z dnia siedemnastego na osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w okolicach tego miejsca został pobity do nieprzytomności przez ZOMO Andrzej Szewczyk. Nieprzytomnego Andrzeja znaleziono na ławce obok postoju taksówek. Była to, proszę Państwa, pierwsza śmiertelna ofiara stanu wojennego w Nowej Hucie.
Z tego, co nam wiadomo, to byli ludzie, którzy widzieli, jak Andrzejka bili.
Bo on strasznie krzyczał, ludzie słyszeli na balkonie.
Ludzie słyszeli ratunku, pomocy i ludzie to słyszeli, i ludzie widzieli.
Tak.
I ludzie widzieli, że to nie byli cywile, tylko że to było ZOMO w normalnych mundurach zomowskich.
Około godziny piątej nad ranem karetka pogotowia zabrała Andrzeja z postoju taksówek i został zawieziony do szpitala Narutowicza. Rodzina wszczęła poszukiwanie już na drugi dzień. Andrzej został odnaleziony dopiero po trzech dniach.
I przyjechaliśmy tam i niestety stało, stali cywile, yy, to chyba było z policji, nie, niestety nie chcieli nas dopuścić tam do brata. Ale mój tata, nasz tata był tak, taką werwę życiową miał, że wyrwał drzwi i powiedział, co wy mi syna nie pozwolicie zobaczyć, i weszliśmy tam. I wtedy ja, ja pamiętam, właśnie pokazali, że to jest nasz brat. Ja go nie poznałam w ogóle po niczym. Był tak skatowany, że w życiu nie widziałam, nawet w telewizji nie widziałam, nigdy w życiu nie widziałam. Poza tym to był dla mnie szok, to był mój, mój ukochany brat.
Po pięćdziesięciu dwóch dniach i nocach Andrzejek o godzinie, Andrzejek o godzinie pięćdziesiątym drugim dniu nad ranem o godzinie czwartej trzydzieści Andrzejek zmarł.
W pięćdziesiątym trzecim nad ranem.
Orkiestra z Huty Lenina grała, pamiętam, jak żeśmy wychodzili z, z kaplicy. Ludzi było masę. Koledzy go nieśli w garniturach, z białymi muszkami, z wypustkami w rękawiczkach białych.
W rękawiczkach białych, tak.
Dziewczyny były na biało poubierane wszystkie. Narzeczona była na biało ubrana, stała przy grobie, jego przyjaciel tak samo. Tata zrobił przemówienie, żeby matki nie pozwoliły zabijać ani mordować swoich synów. I wtedy tatę zabrali. Po pogrzebie, po pogrzebie, po pogrzebie ZOMO, po pogrzebie to byli ludzie po cywilu.
Z ZOMO. To znaczy, no,
Esbecy, esbecy tatę zabrali na przesłuchanie zaraz po pogrzebie, ale mama powiedziała: Mietek, ja ciebie nie puszczę, i pojechała z tatą na Mogilską. Tak. Później, no cóż, później, później nam było ciężko żyć. Mama, mama, mama praktycznie mieszkała na cmentarzu, leżała na grobie Andrzejka. To było straszne. Myśmy ją przyprowadzali w nocy do domu. Było nas sześcioro, ale najmłodszy zawsze był fajny, najukochańszy, taki kochany, fajny Andrzejek. Poza tym był grzecznym, fajnym facetem był, naprawdę był uczynnym, był, był dobrym człowiekiem, był bardzo uczynnym.
był dobrym człowiekiem po prostu. Grał na pianinie, grał na gitarze.
Tak, grał na pianinie przepięknie, grał na gitarze, tańczył w Słowiankach.
No to był mój najmłodszy brat, no. Przyszłość miał przed sobą, no ale tak się stało, jak się stało, no to ja już na to nie mam wpływu, ani nie poradzę nic.